Jak ukraść księżyc? W Wigilię o 17 w TVN. Raz do roku Mikołaj schodzi na ziemię.
Co chcesz na gwiazdkę? Stówka wystarczy, Łosiu?
Listy do M. W Wigilię o 20:25 w TVN.
Na program zaprasza jego sponsor Łuków, polski producent wędlin i wędzonek.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Na program zaprasza sponsor, producent oleju kujawskiego Trzy Ziarna do smażenia i sałatek.